Hello, hello! Ja, ja, dawno mnie nie było. Troszkę spraw się tam nawarstwiło. Tu jakieś tam wakacje, choroby dzieci i tak dalej, żony. Także nie było głowy do nagrywań. Też nieustanny ból barku, z którym walczę. No ale były wakacje, w sumie jeszcze mam tydzień cały. Była Turcja. Jak była Turcja, to był ultra inclusive. No i <laughs> waga pokazuje 113 kilo. I Marcin stwierdził, że będzie sobie robił takie 15-20 minut na orbitreku, żeby troszkę pomóc, wiadomo, sercu, żeby krew lepiej płynęła. No a teraz sobie idę ze Zgody, ze świąt. Już jestem prawie na Kłodnicy. 7,5 tysiąca kroków już zrobione. Normalnie bym nie szedł, ale stwierdziłem, że jak już 113 pokazuje budzik, no to trzeba powoli zacząć jakiś tryb. Powiedzmy to à la cardio, chociaż ja nienawidzę cardio, no ale że stwierdziłem, zadzwoniłem do Wrap coś tam na Zgodzie, na Świętochłowicach, przyciemnianie szyb. Się okazało, że dzisiaj jest wolny termin. No to stwierdziłem, że przyciemnimy szybki w Skodzie. No bo mój synek zawsze musi zasłaniać oczy, bo mu razi mu słońce. A że tam są takie lekko dymione, to rzeczywiście jest lekko, to mnie to denerwuje, bo wiadomo, wszystko widać, jak ktoś jedzie, widzi, patrzy, a teraz przynajmniej będę taki tajemniczy. <laughs> No, dajcie może znać mi, czy ktoś tu na terenie Śląska bliziutko jest w stanie opanować mi te srebrne emblematy Skoda, wiadomo, znaczek Skody na czarno, na czarny mat. Bo chciałbym takie coś zrobić w tej mojej Skodzinie, a że już mi, powiedzmy, takie najważniejsze wydatki minęły. No, z wydatków takich wiadomo, no tu te wakacje, tu coś, trzeba było troszkę odłożyć. Także tu już mam wszystko za sobą. Teraz mogę się skupić na upiększaniu mojej maszyny. No, więc wpadł taki pomysł. No i co jeszcze?
Chociaż z poważnych wydatków to się okaże, czy czasem nie będę musiał zapłacić mandaciku. Ostatnio chciało mi się jechać na Pniówki, na mecz pucharu, a że wiadomo, był już lekko spóźniony, to stwierdził, że se będę zadupiał. No i nie zauważyłem tego początku tego odcinka pomiarowego prędkości. No i zobaczyłem tylko końcówkę przy tym kościele. Przed Borową Wsią chyba to jest. No i rozumisz, wyszło tak, że najprawdopodobniej wylezie jakiś mandacik, bo no nie będę gadał, no zadupił, zadupił tam grubo. No ale wiadomo, może nie przyjdzie. <laughs> Tak, moi drodzy. O. Marcin w Sopocie. Marcin z najszerszym. Tak to jest niestety, moi drodzy. Przyszedłem mocno naładowany na trening, a się okazało, że nie ma słuchawek. I taka muzyka musi mnie uraczyć, także chuj w dupę. Dobra, wysrałem się. Widzicie? Także mogę iść robić trening. Grzegorzek ciężko walczył, ale wygrał z nim, chociaż się trochę spocił. Jadymy durś. Paczka jest, nie? U Sebiksa, mojej siostry. Jadymy durś, nie? I trenujemy. Będzie u niego materiał, ale coś u mnie wleci. On musi mi ogarnąć mój bark i będziemy jechać z trójbojem siłowym. Tako rywalization będzie. Waga mamy podobno, nie? Jo, zarymuj coś, ziom.
Teraz jest Właśnie, teraz rap taki polski, czy rap, hip-hop, Jak nazywają, to jest taki disco polowy rap.
współczesny rap. nie istnieje. Nie istnieje, nie istnieje. Ja ci powiem, kiedyś żech nie lubiał hip-hopu, jakieś tam, wiesz, Eminemy, a teraz ich doceniam. W aktualnych czasach tego, co ludzie słuchają.
Co w Polsce grają te disco polowi rapowcy. Na przykład to.
Nie, nie, nie przykładamy się, nie przykładamy się. Naprzykładujemy, nie przykładujemy jednak. No, także to jest osobnik, który chyba mnie zmotywuje do ciężkich klamotów. Im częściej będę tu przyjeżdżał, tym częściej będę brał większe ciężary. A co za tym idzie? Tak jest, Grzesiu! Siemano, cześć jest! Grzesiu, cześć i czołem.
Z nami jest duchem.
Duchem i z zapachem. No i będziemy...
To nie był bąk.
To jest para z chleba, wiadomo.
To nie był bąk, to był wagon.
To był wagin. Wagin to jest para z chleba, wiesz, to nie jebie. Moje też nie. No i co, no, naprawi mi bark ten mój siostra.
No i jadymy durś, nie? Fußball spielen zawieszony na korku, nie? Jedynie jak będą jakieś charytatywne turnieje, to na pewno będę chciał się zawsze na nich pojawić, bo... A tak to jadymy trójbój siłowy, nie? Tak to jest, jak się robi siady, taki się ma ryjok, patrzcie. I taka koszulka, ona jest cała mokro. Mokro jak dziewczyny, jak mnie widzą.
No też, patrzcie. A, dotąd.
Coś tam się poci, synek. No, ale specjalnie my to zrobili, żeby trochę my się zmoczyli, nie? Ja były ślusarz, to ja lubię woda.